Brian Gillespie z Able Distributors. Dziś chciałbym przedstawić sześć powodów, dla których warto wybrać pompę Alpha przy następnej wymianie. Niezależnie od tego, czy kupisz pompę Alpha w standardowej formie, czy też mamy teraz Z-Block, który jest niesamowitym systemem. Jeśli go nie widziałeś, mamy inne filmy na ten temat. Zachęcamy do ich obejrzenia. Jest sześć powodów, dla których chciałem porozmawiać o pompach Alpha. Jednym z nich jest oczywiście wydajność. Jest to bardziej wydajna pompa. Działa lepiej. Zużywa mniej energii elektrycznej, o połowę mniej watów. A jeśli używasz trybu auto, tryb, tryb automatycznej adaptacji, to w rzeczywistości jest o osiemdziesiąt procent bardziej wydajna niż standardowa pompa. Następna kwestia to hałas. Jeśli więc masz system z zaworami strefowymi i masz zwykłą pompę z trzema prędkościami, gdy jeden zawór jest otwarty, a pozostałe są zamknięte. Zawór jest otwarty, a pozostałe są zamknięte, nadal próbujesz przenieść pełną ilość wody, a to staje się głośne. Tak więc dostosowanie tego urządzenia do tego, czy otwarty jest jeden zawór, czy cztery, pompa pracuje ciszej. Moment obrotowy na starcie. Czterokrotnie większy moment obrotowy na starcie. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ ten ruch, uruchomienie pompy jest najbardziej stresującym momentem dla silnika. Aby złagodzić ten stres, silnik będzie działał dłużej. Drugi powód jest następujący. Częściej niż nie stwierdzamy, że pompy ulegają awarii pierwszego dnia zimy po raz pierwszy, gdy system grzewczy został uruchomiony. Po lecie w łożyskach zaczyna się żelować i lepić, przez co silnik ma problemy z rozruchem. Tak więc czterokrotnie większy moment obrotowy podczas rozruchu to dobra rzecz. Automatyczna adaptacja. Ponownie jest on fabrycznie ustawiony na automatyczną adaptację. Ma kilka różnych trybów, ale ta automatyczna adaptacja sama w sobie, wiedząc, że utrzyma wystarczające ciśnienie bez względu na to, co dzieje się za nią, jest dobrą funkcją. Numer pięć pokazuje galony na minutę i waty, których używasz. Można przełączać się między tymi dwoma ekranami, a możliwość dokładnego sprawdzenia, ile galonów na minutę przemieszczasz, szczerze mówiąc, myślę, że jest to punkt sprzedaży. Numer sześć jest po prostu bardziej elastyczny. Ta pompa można przejść na tradycyjne trzy prędkości. Prawdę mówiąc, ustawiłbym ją na najwyższą prędkość, prędkość trzecią, powinienem powiedzieć, kiedy odpowietrzałem system. Potem prawdopodobnie przełączyłbym na tryb automatyczny i zostawił, ale można wybrać prędkość. Możesz wybrać ile dla stałego ciśnienia, niskie ciśnienie, średnie lub wysokie, które będzie utrzymywane bez względu na to, co dzieje się za zaworami lub czymkolwiek podobnym. Można też wybrać tryb automatyczny. Dla mnie to sześć powodów. Myślę, że warto wybrać pompę Alpha, niezależnie od tego, czy jest standardowa, czy też jest to blok Z, który jest po prostu super, super zgrabny. Proszę, sprawdź to. Brian Doleski, Able Distributors. Dziękuję.